Garten of Banban osiem jest już dostępne i twórcy nawet zapowiedzieli, jak widzicie, Garten of Banban dziewięć. Ale nie do końca, ponieważ tak naprawdę jest to tylko fangame stworzony przez społeczność graczy, który udało mi się odgrzebać w odmętach internetu. Dlatego sprawdzimy, czy jest fajny i czy faktycznie będzie to chapter ósmy Garten of Banban i czy będziemy mieli Flambo oraz nowe postacie, a także ta zapowiedź cha- chapteru dziewiątego totalnie, totalnie wygląda przekozacko. Tak więc co, zaczynajmy nową grę. Miejmy nadzieję, że będziemy bawić się dobrze i miejmy nadzieję, że spotkam tutaj jakieś przerażające nowe postacie i mam nadzieję, że poznamy historię Flambo. Okej, czy ja mam kliknąć? Tak, mam kliknąć na zegarek. Co jest grane? <laughs> Totalnie, totalnie to działa. To jest tylko zwykły fangame, a wszystko idzie w dobrym kierunku, więc zobaczmy, czy będzie. O, hello! Hello! Czy ja jestem? Okej. Czyli to jest jakby budzę się w łóżku i prawdopodobnie gdzieś tutaj może być Sirgion. Takie mam przypuszczenia. I co to jest za muzyka? Come on, come on. Dobra, to będzie Goofy Ach tak zwany. Okej. Otwórzmy drzwi. I przechodzimy. Dźwięki nawet są dobrze zrobione, <laughs> okej. To będzie ciekawy fangame. Mamy komputery, mamy dziowenium, mamy łóżka. Wszystko wygląda ładnie. Miejmy nadzieję, że to nie jest jakaś poczekalnia w N F Z-cie, bo prawdopodobnie. Hello? Czemu oni patrzą? Przepraszam bardzo, czemu wy patrzycie na ten dziwny plakat, a w zasadzie dziwny, dziwne graffiti na ścianie ze wszystkimi postaciami? Yy, a temu co się dzieje? Excuse me. Kolego, czy... Czy wszystko z tobą w porządku? Dobra. Niepokojące, ale zobaczmy, co kryje się dalej. Wy sobie tutaj siedźcie na spokojnie. To jest chapter ósmy. Nie wiem, czemu mówię chapter ósmy, to chyba z Poppy Playtime mi zostało. To jest po prostu Garten of Banban osiem! Co to jest? Czemu? Yy. Okej. Nie wiem, jakie chore eksperymenty Sirgion tu robi, ale chyba muszę... Chyba moja misja to znaleźć Flambo, tak mi się wydaje. Kolejny jakiś pacjent. Nie wiem, czy idę w dobrym kierunku, bo widziałem, że tutaj mamy jeszcze jedne drzwi prowadzące w to miejsce. Wait, what? Okej. Czemu tu jest drzewo? Czy ja znajdę jakąś kartę? Cokolwiek. Aha! Dobra, to jest pomieszczenie, w którym po prostu pacjenci mogą wyjść i popodziwiać sobie piękne drzewo, w ogóle nie pasujące do Garten of Banban. Totalnie, nawet, nawet trochę. Ale okej, dobra, chodźmy dalej. Zobaczmy, co się kryje w kolejnym pomieszczeniu. Otwórzmy. Miejmy nadzieję, że spotkam tutaj Sheriff Toadster. Czemu Sheriff Toadster jest smutny i wkurzony jednocześnie? Halo, Sheriffie Toadster?
I'm glad to see you're okay.
Okej.
I need your help with something.
Potrzebuję pomocy.
Bittergiggle, but something is wrong with him.
Znalazłem Bitter Giggles, ale coś jest z nim nie tak.
Follow me.
Podążaj za mną.
Okej, dobra, mam za tobą podążać i z Bitter Giggles jest coś nie tak. Tu nie mogę wejść, okej, idę. Co jest grane? Um, przepraszam bardzo, czy to jest jakiś chory eksperyment na Bitter Giggles? Co tu się dzieje? Um, hello? To bardzo niepokojące, ale okej. Cześć, Bitter Giggles. Um, czy wszystko z tobą w porządku? Mam wrażenie, jakby coś niezbyt dobrego się z tobą stało. Dobra, szeryfie, powiedz mi, co tu się dzieje i czemu Bitter Giggles wygląda jak wygląda? Czy ja mam zjechać windą? Nie, nie mam zjechać windą.
Wait, what is this?
Co to jest? Co jest? Co się dzieje? Niebieski Sirgion! Co to ma być? Fighting! <laughs> Ale mu przywalił. Okej, no i biegnij do windy, ja go przetrzymam. Dobra, dobra, nie ma problemu, nie ma problemu. Oh my god, co tu się dzieje? Nara, na razie. O, uciekłem. Udało mi się. Dałem radę uciec. Dałem radę uciec. To chyba nie koniec fangame'u, prawda? Nie, <laughs> dobra. Wiecie, te fangame'y tak działają, że to mógł być koniec. <laughs> Ale nie.
Hi.
Co?
It's been a while.
Flambo! Flambo przywalił Banbanowi. A? Hello?
Thank you for freeing me, Banban.
Dzięki za uwolnienie mnie.
Now no one can stop me.
Teraz nikt mnie nie powstrzyma. Ej, okej. Flambo się wkurzył. Nie mogę tego inaczej określić. Flambo się wkurzył za to, że Banban zatrzymał go w szafie przez, no nie wiem ile czasu, ale bardzo długo. To Flambo stwierdził, że tak być nie będzie. <laughs> Po prostu. Okej, mogę iść dalej? Okej, mogę iść dalej. Nice. Fantastycznie. Czy Banban z tobą wszystko w porządku? Hej, kolego. No nie wyglądasz zbyt dobrze, powiem szczerze, ale chyba... Tak, jest ta szafa nawet, której był trzymany. Ej, to jest najlepszy fangame, w jaki grałem, Garten of Banban osiem. Totalnie, totalnie. Najlepszy fangame ever. Nie ma lepszego i nigdy nie było lepszego. Nie no, pewnie jakiś jest lepszy, ale jak znajdę, to, to na pewno też zagramy. Oczywiście linka macie w opisie. I jak mówię, też ten fangame nie mam stu procent pewności, czy nie jest przypadkiem zawirusowany, więc jeżeli jest link w opisie, to pobierajcie na własną odpowiedzialność, ale powiem tak, wygląda bardzo legitnie i czemu to jest całe miasto? <laughs> Czemu to jest cała wioska? What the hell? Okej. O nie, to jakiś wypadek był. Przepraszam, czy wszystko z tobą w porządku? E, dobra, chyba chłop wygląda, jakby nie wszystko było z nim w porządku. Co to jest? Brusista! Painting Workshop, czyli kolejna postać, która też była zapowiedziana. Brusista. To jest ten z pędzlem, okej. To jest mrówkojad z pędzlem, okej, dobra. No to wchodzimy. Zobaczmy, jak wygląda jego warsztat malarski. Mogę wejść? Czemu ja w ogóle mam pilocik i strzałka pokazuje mi tu?
Ym, nie mogę wejść. Strzałko? Workshop brusisty. Może ja muszę nacisnąć jakiś guzik? Albo... Nie, no na pewno, pokazuje mi drzwi, że tutaj, tu są drzwi. Tu masz wejść, tu są drzwi, tu jest wejście. Więc to musi być wejście. Tylko pytanie... Strzałka? Stanąć mam tutaj? Ha... Mamy pierwszą dziwną goofy ach zagadkę. Chwilę pograłem i znalazłem coś takiego. Pod latarnią mamy... Czy to jest... Czy to jest guzik, który miałem nacisnąć i... Tak, i on otworzył mi drzwi, co? Okej, dobra, okej. Jakby, jakby nie wnikam, to różne rzeczy widzimy w fangame'ach i różnie są zrobione te fangame'y. Ale guzik, który był totalnie pod latarnią, tego jeszcze nie było. Okej, otwieramy warsztat brusisty. Zobaczmy, co tu się kryje. Oczywiście, no któż by się spodziewał, jest i brusista, który sobie tam gdzieś w oddali stoi, a także mamy tutaj miejsce, gdzie będziemy prawdopodobnie malować. Chyba <laughs> będziemy malować, I don't know. Porozmawiajmy z nim, o ile w ogóle jest przyjazną postacią. Do not leave, or he will be after you. Nie opuść tego miejsca, albo on będzie tuż za tobą. Dobra, cześć brusista. <laughs> What the hell? Czy jesteś prawdziwy? Um, Okej.
N'essaie pas de t'enfuir. Personne ne peut rester vivant longtemps après
Stay alive long as trying to escape from me. Dobra, czyli nie mogę uciekać. Faktycznie ma pędzel zamiast ogona. Ciekawe, ciekawe. Dobra, czyli nie mogę stąd uciec, bo jeżeli zacznę uciekać, to on będzie w stanie mnie dorwać. Czyli moim zadaniem teraz jest tutaj prawdopodobnie malować. Tak przypuszczam, prawda? Ha, albo po prostu mam stąd uciec? Może tak, może po prostu stąd ucieknijmy. Co złego może się stać? Czy zostanę zaatakowany przez brusistę? Jeżeli zostanę, to po prostu... Po prostu ucieknę w jakiś sposób, prawda? Dobra, nara. Papa, kolego. Czy on mnie goni? Nie widzę, żeby mnie gonił.
Tu allais comme ça, je te retrouverai.
O, o! Francuz goni! Francuz goni, szybko. Otwieraj drzwi. Otwieraj drzwi. Winda! Let's go, let's go! Czy to winda do wyjścia, czy też nie? Um. Windo? Dobra, działa. Już się bałem, że ta winda nie zadziała i nie pojedzie w górę. Ale udało się. Czyżby to był kolejny etap? Czyżby to był kolejny etap? Tak! To kolejny etap i mamy napisane exit. Okej, czy to już jest wyjście? Czy to jest wyjście z tego dziwnego miejsca? Open.
Alors, tu pensais pouvoir m'échapper?
Escape from me. Czy ja uciekłem? W ogóle nie mamy ani kart, tylko podchodzimy, naciskamy guzik. Jest dźwięk i... I muzyka. Exit. Czy to będzie... Dobra, czy to będzie...
Getting away alive.
Co mnie goni? Ej, co, dobra, Brusista, niebieski Jester, niebieski Surgeon, ale co to jest to? What the hell? Let's go! Let's go! <laughs> Uciekamy! Szeryf Toadster, ratuj! Oni mnie gonią! Cała armia! <laughs> Dam, dam. Ej, są coraz bliżej, dobra, żarty się skończyły. Yy, może jak będę skakał, to mi to coś pomoże? Dobra. Let's go! Muzyka na wa... <laughs> Ten fangame jest dziwny. Dobra, partner, come to elevator quickly! Dobrze, szeryfie Toadsterze, już chodzę na ten, jakby... Dom, dom, dom! Uciekłem, udało mi się? Udało mi się uciec? Czy udało mi się uciec z Garten of Banban?
I do not remember this place.
O, nie pamiętam tego miejsca. Jak to nie pamiętasz tego miejsca? Zjechaliśmy windą. Szeryfie Toadsterze, powinniśmy już zakończyć ten fangame i uciec z tego miejsca. Czemu ja tam coś słyszę, ej? Coś tam jest, tam jest jakaś bestia wielka. Oj! Tam jest jakaś... No właśnie, kim ty jesteś? E, Sirgion i...
Looks like that's a dead end for you.
No! Jak to dead end? Jak to dead end? Credits! Let's go! Let's go! Euphoric Brothers? Totalnie to nie byli Euphoric Brothers. I totalnie to nie, nie, nie jest jakby <laughs> oryginalny, yy, oryginalna gra. Special thanks to Car... Charcoal Modi <laughs> Development. Okej, tak czy... A, dobra, już rozumiem. To był po prostu... To był po prostu brain rot. No i oczywiście mamy na koniec podziękowania. Dziękujemy za zagranie w jego grę. Dark Fox sześćdziesiąt cztery stworzył tę grę. Okej, na początku myślałem, że ta gra nie będzie legitna, ale jak widziałem, ilu tam twórców było e, jakby poleconych, to wydaje mi się, że jak najbardziej ta gra jest legitna. Tak więc co, nie pozostaje nam nic innego, jak poczekać na przerażający fangame Garten of Banban dziewięć.